Witajcie. Święta powoli mijają. Złe rzeczy nie mijają, rosną jak wcześniej. Teraz mowa w Polsce jest o czymś, co przewidziałem 3 lata temu. 3 lata temu przewidziałem coś, rysowałem na mapie, tłumaczyłem, kilka razy powtarzałem, aż w końcu powiedziałem, dobra, nie będę powtarzał wam tych samych informacji. No i tak Polacy się śmialiście z tego, co ja mówiłem. Nie chcieliście uwierzyć. Teraz to się dzieje, więc te informacje krążą w Polsce i nawet publicznie w telewizji jest rozmowa na ten temat, rozważanie na ten temat. Ciekawe, że 3 lata temu nie było rozmowy na ten temat, bo to pytanie rodzi się, czy ja przepowiedziałem to, co będzie za 3 lata, czy ktoś jeszcze wiedział na ten temat, a nie rozmawiał publicznie o tym. No, przypuszczam, że ta pierwsza opcja, czyli przepowiedziałem, co będzie za 3 lata, natomiast po tym, jak było zachowanie Polaków i cisza na ten temat, to znaczy, że Polacy nie wiedzieliście, że to będzie. Teraz się dzieje. Co się dzieje? No, ja wam nie powiem, bo i tak nie ma sensu mówić. Będę skupiał się teraz bardziej na pisaniu księgi, którą piszę. Księga God Glow, grupa Oświetlamy Drogę. Na tym będę bardziej się skupiał. Akurat skupię się na rozdziale 11. Prorok. Kim jest prorok? Jak rozpoznać prawdziwego proroka i tak dalej. Czyli będę skupiał się bardziej na tym, co Bóg chciałby, Bóg światła chciałby, żebym przekazał wam. A wizje w tej księdze również są wizje, które się spełnią za jakiś czas, lub niektóre już się spełniają, lub niektóre się spełniły. Więc przy tej wizji, która się spełniła nawet, kiedy to około kwietnia, to chyba było rok temu czy 2 lata temu, mówiłem, Polacy, budujcie arki, bo idzie powódź, wody zamienią się w czerwień. Ten filmik z tego i opis tego tam też jest w księdze, a filmik jeszcze spróbuję znaleźć te filmiki, co tam mówiłem i zrobić z tego skrót.
To też Polacy się śmialiście, pisaliście, jak tam już wybudowałeś swoją arkę. Później przyszła największa powódź w historii Polski. Inne kraje też doświadczyły, a wody <laughs> zamieniły się w czerwień, bo wiele osób zginęło podczas tej powodzi w Polsce. A mało tego, bo we Francji nawet wypłynęła czerwona woda i ja napisałem wtedy komentarz pod artykułem z Francji na temat wypłynięcia tej czerwonej wody. Napisałem, że ja tylko <laughs> przepowiedziałem, ale to nie moja sprawka. Coś takiego napisałem, że to nie ja sprawiłem, ja tylko przepowiedziałem różne rzeczy. I po tym widać, że nie ma sensu powtarzać różne rzeczy. 3 lata temu coś przepowiedziałem, teraz w Polsce się to dzieje i w Polsce rozmawiacie o tym publicznie. Trzeba było słuchać <laughs> 3 lata temu. Teraz idę do przodu, tak jak powiedziałem, z tą księgą. Piszę teraz na temat akurat proroka, ale różne inne wersety piszę, tłumaczę na język angielski. Nad tym będę się skupiał, żeby to, co jest na temat Boga, wiary i człowieka, żeby w tej księdze zapisać i również tam znajdują się różne nauki, które będę i tu udostępniał, czy na grupie Oświetlamy Drogę na TikToku, jak również na YouTubie, bo na YouTubie tam są w większości wszystkie informacje zgromadzone. I na tym będę się skupiał teraz. Życzę Wam przyjemnego słuchania, bo są filmiki z tej księgi. Jak będę mógł, to pierwszą stronę chociaż już udostępnię tylko w jakimś wolnym czasie, gdy nie będę zajęty czymś innym, odpoczywaniem. To też jest dla mnie zajęcie, bo ciężko choruję. Czy mam 3 choroby nieuleczalne. Tutaj formularz na diagnozę czwartej choroby nieuleczalnej, plus jeszcze teraz przeziębiony jestem, ale przeziębienie wobec tych chorób to jest nic. Więc kiedy będę mógł, to tą pierwszą stronę przejrzę, żeby była tak jak jest i postaram się wtedy udostępnić, żebyście już mieli tą pierwszą stronę w formie pisemnej i powoli jakoś to udostępniać. <coughs> Oczywiście dla tych osób, którzy będą chcieli, więc jeszcze się zastanawiam, jak ja to zrobię. Być może po prostu jak ktoś będzie chciał, to wtedy wyślę link i ktoś za sprawą linku Linka wejdzie na tą pierwszą stronę, czy jak będą kolejne, na kolejne strony. I tyle. Na tym będę się skupiał. Jak będą jakieś informacje, które będę chciał Wam oczywiście przekazać, bo będzie taka potrzeba, no to też jakieś Wam informacje przekażę, co się dzieje w Polsce czy poza Polską, ale ogólnie główne informacje wiecie, że napiszcie od nowa Biblię, nie kierujcie się tą Biblią, która jest obecnie. Choinka, no teraz święta już mijają, ale mam nadzieję, że nie zakładaliście gwiazd na choinkę, tylko założyliście na przykład jakiś czubek na choinkę, albo światło można było założyć na choinkę, kokardę dużą na choinkę, na czubek choinki założyć, a nie pentagram, tak jak wykazywałem jeszcze przed świętami, żebyście nie zakładali pentagram. No i co jeszcze z takich głównych wiadomości? Znajdźcie na nowo drogę do Boga Światła. Znajdźcie na nowo te światło, nawróćcie się, nie podążajcie za złem i nie podążajcie też za w połowie złym, w połowie dobrem, bo w połowie zło i dobro daje zło, co mówi jeden z moich wersetów. Zaraz spróbuję go, nie, z nauk, to chyba w naukach jest ten, tak, to jest w naukach. Już wam czytam. Nauka szósta. Sprawiaj dobre uczynki, żebyś pozostał dobry. Pozostając dobrym, sprawisz dobre uczynki. Czyli widzicie, tylko dobro. To dobre uczynki. Sprawiaj złe uczynki, żebyś stał się złym. Pozostając złym, sprawisz złe uczynki. Więc jak jesteś złym, sprawisz złe uczynki. Sprawiaj dobre i złe uczynki, żebyś pozostał złym. Pozostając złym, sprawi złe uczynki. Nauczyciel PJ, Księga God Glow, 6.12.2025. Bo kiedy sprawiacie złe uczynki i dobre lub jesteście po prostu złymi ludźmi i dobrymi ludźmi, to jesteście nadal złymi ludźmi, bo trzeba wyrzec się zła, wyrzucić zło, wykopać zło ze swojego życia i ze społeczeństwa wykopać zło całkowicie, na ile to tylko możliwe. Do końca nie wykopiemy zło, nie wykopiecie zło jako ludzie, ale dacie radę wykopać zło na tyle, żeby było minimalne i to jest potrzebne. Pozdrawiam serdecznie, życzę przyjemnego wieczoru i dalszego świętowania, jeśli ktoś świętuje lub rozpoczyna świętowanie z różnych religii i do zobaczenia na następnym live'ie. Przyjemnego wieczoru.